Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, czy on jest gotowy na mnie? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, dziesiątka mieczy. Co wychodzi naprzeciw? Słońce. Wynik, odpowiedź, rada. Ósemka pentakli. Sedno, dziesiątka mieczy. To jest ból, koniec wspólnych planów. To jest pozbycie się złudzeń co do charakteru związku. To jest również takie wypalenie się uczuć. Ciężko nam jest nabrać dystansu do aktualnych wydarzeń, co skutkuje czarnymi myślami, zwątpieniem, lękiem. Możesz myśleć, że to, co czujesz, to jest ogromny ciężar. Ciężar psychiczny. Bo to jest ogromny ciężar psychiczny. A tak naprawdę to jest w pewnym sensie uwolnienie. Twoje uwolnienie. Co wychodzi naprzeciw? Słońce. Weź głęboki oddech. To jest takie przebywanie w nieszczęśliwym związku, nieszczęśliwej relacji. Lub też powracasz do przeszłości, zwłaszcza tej negatywnej. To też jest egoizm względem drugiej osoby, w takim szerszym znaczeniu. Zastanów się, co możesz zaoferować światu czy tej osobie, zanim zaczniesz od niego czegoś oczekiwać, wymagać. Postaw na szczerość oraz na szczerość wobec siebie lub innych osób. Wynik, odpowiedź, rada, ósemka monet. Pytanie jest, czy on jest gotowy na mnie? To odpowiadam, że on nie jest gotowy na ciebie. Nie jest otwarty na ciebie. Ósemka monet pokazuje, że trzeba włożyć dużą pracę w związek. Należy zaangażować się w rozpoczęcie relacji. Tutaj nie ma takiej spontaniczności, chęci czy luzu. Tutaj należy wyciągnąć lekcje z przeszłości i włożyć wysiłek w swój rozwój osobisty, aby już nie popełniać tych samych błędów. Z czasem włożony trud w swój rozwój osobisty przyniesie Ci dobre rezultaty. I wtedy, i wtedy będziesz miała szansę na stworzenie relacji, którą sama ukształtujesz.
Na zdrowych warunkach. Z odpowiednim dla siebie partnerem. Za jakiś czas otworzysz oczy i powiesz sobie, jaka ja byłam niemądra, że dla niego straciłam tyle czasu. Postaw na siebie. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.